Dzień dobry, witajcie serdecznie na kanale Kiermasz Smaków. Dziś przychodzę do Was z przepisem na przepyszną owsiankę czekoladową z piekarnika, która idealnie sprawdzi się do lunchboxa dla nas do pracy lub dla dziecka do szkoły. Zapraszam do przygotowania. W misce mamy 150 g płatków owsianych górskich. Zalewamy je szklanką mleka i odstawiamy na około 10-15 minut, aby napęczniały. Do namiękniętych płatków dokładamy 2 jajka, 50 g, ja mam tutaj erytrytol, 20 g kakao ciemnego, 30 g wiórków kokosowych, łyżeczkę proszku do pieczenia, opakowanie budyniu bez cukru i 2 łyżki masła orzechowego. Wszystko razem mieszamy. Tak przygotowaną owsiankę przelewamy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni z funkcją góra-dół na około 25 do 30 minut. Owsianka gotowa. W jednej porcji około 56 gram ma taki kawałek. Mamy 120 kalorii, 5 gram białka, 6 gram tłuszczu i 14 gram węglowodanów. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie, życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!